Temat na dzisiaj to jak moje zdrówko. Moje zdrówko bardzo dobrze, a wasze jak zdrówko? Mam nadzieję, że wszystko dobrze i pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i życzę wam miłego dnia i miłego piątku. Bardzo was wszystkich lubię i pozdrawiam wszystkich serdecznie. Jest piątek, godzina 11:34. Mam nadzieję, że wam pasuje taka godzina. Jeśli dopiero wstaliście, to znaczy, że długo spaliście i poszliście późno spać. I bardzo was pozdrawiam i w ogóle jesteście bardzo fajni. Dziękuję, że oglądacie moje filmiki na YouTubie. To jest bardzo miłe. To życzę miłego dnia, papa.